Dzień dobry Państwu, witam Państwa w tych przykrych niestety okolicznościach. Jak Państwo wiecie, znaleźliśmy się w obliczu apokalipsy, natomiast no, było to nieuniknione. Myślę, że po prostu dosięgnęła nas ręka sprawiedliwości. My nie szanowaliśmy Ziemi, teraz Ziemia nie szanuje nas, no i musi być zachowana równowaga w przyrodzie. Natomiast my możemy się uchronić przed tym niebezpieczeństwem, które próbuje nas spotkać. Wystarczy nie wychodzić z domu oraz przestrzegać zasad noszenia maseczek, rękawiczek, zdejmowania rękawiczek w odpowiedni sposób, dezynfekowania przedmiotów, mycia rąk 20 sekund, no i tak dalej. To wszystko, myślę, Państwo wiecie. Tych zasad należy się trzymać, ale absolutnie przede wszystkim należy nie wychodzić z domu. I teraz właśnie kwestia maseczek. Niektórzy myśleli, że maseczkę należy założyć wychodząc z domu. Nie, nie, nie. Z domu proszę absolutnie nie wychodzić. Maseczka jest po to, żeby ją założyć, kiedy uchyla się okno. Okien należy nie otwierać. Uchylając jedno okno należy założyć jedną maseczkę. Uchylając dwa okna należy ubrać dwie maseczki. Proszę zwiększać liczbę maseczek w zależności od uchylonych okien. Na koniec należy założyć maseczkę wiązaną, aby te wszystkie maseczki związać tak, aby nie spadały. No, jest jeszcze drugi aspekt, o którym być może ci, którzy nie otworzyli okien, nie zdawali sobie sprawy. Kiedy otworzymy okno, niestety również, kiedy za długo mamy uchylone, rosną przedmioty. Mnie urosło biurko, już nie jestem w stanie przy nim usiąść, krzesła żadne nie urosły. Urosła mi też wizytówka od wczoraj, nieco okulary. Niestety, proszę Państwa, rosną takie przedmioty, no nie te, które byśmy chcieli. Dlatego, jeśli chcemy przetrwać te 2 lata w domu, to myślę, że musimy... Dobrze, no to już chyba wszystko. Proszę nie wychodzić z domu absolutnie. Chyba że chcecie Państwo rozstać się z życiem. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.